W belce starej, ale masywnej stodoły żyła wspólnota korników. Życie ich polegało na gryzieniu, gryzieniu i jeszcze raz gryzieniu. Gdy nie gryzły, spały. Tak wyglądało ich życie. W przeszłości ich rodzice prowadzili dzieło wgryzania się w belkę, a jeszcze przed nimi robili to dziadkowie i pradziadkowie oraz rodzice pradziadków. Jednym słowem, wszyscy przodkowie korników, o których tu mowa. Nie robili nigdy nic innego poza gryzieniem belki i w ten sposób odżywiali się bardzo dobrze. Łatwo możemy sobie wyobrazić, że życie tych korników nie było specjalnie ciekawe. Nudę przerywały historie opowiadane przez starego kornika, który kiedyś wgryzał się w książkę z bajkami oraz wieczory taneczne urządzane w dniu urodzin i imienin. Jadłospis wciąż był taki sam. Od czasu do czasu któryś z korników napotykał na żyłę wyschniętej żywicy i wówczas przez krótki czas była pewna różnorodność w spisie potraw. Ale rzadko to się zdarzało. Nie było więc mowy o żadnym łakomstwie. Pewnego dnia wesoła kompania korników siedziała sobie i ucztowała, to jest gryzła zwykłą belkę. Między jednym kęsem a drugim korniki rozmawiały na temat różnych rodzajów drewna belki. O takich, które powodowały tycie, o innych, które wywoływały kwasotę żołądka i jeszcze innych, które były dobrze wyschnięte. Korniki rozmawiają jedynie o drewnie i o zawodach drążenia, które odbywają się każdego roku. W pewnym momencie jednak najstarszy kornik wybuchnął. Istnieje świat poza belką. Znam drogę, która prowadzi na zewnątrz. Pewna mrówka napotkana w czasie jednej z mych przechadzek opisała mi ją bardzo dokładnie. Ależ skąd, powiedział inny kornik. Według mnie nie istnieje nic poza tym. To mrzonki. Świat jest zrobiony z drewna, mój drogi, czy ci się to podoba, czy nie. Jeszcze inny kornik dodał ostrzegawczo. A jednak możliwe, że istnieje coś poza drewnem. Nie wykluczałbym tego, ale ostrzegam was. Nie myślcie o tym zbytnio, bo może to być niebezpieczne. Któż wie rzeczywiście, co znajduje się poza drewnem? Żaden kornik nie wie o tym. Kolejny kornik zamruczał, mając pełną buzię drewna. Mnie to nie interesuje. Dopóki mogę najeść się do syta, wszystko mi odpowiada. Kornik Jan był młodym i żywym kornikiem. Rozmowy te bardzo go zainteresowały.
Zastanowiwszy się poważnie, rzekł: Kto wie, może istnieją inne gatunki drewna, może my jemy drewno najgorszego rodzaju i nie wiemy o tym, może w najbliższej okolicy istnieje drewno miękkie, czy ja wiem? Inne korniki wybuchnęły śmiechem. Ty chyba zupełnie oszalałeś, stwierdziły. Najstarszy kornik dodał szyderczo: Jeżeli jesteś taki pewny siebie, idź i zobacz ten inny świat. Droga do niego jest bardzo prosta. Wystarczy, byś się wgryzał w kierunku południowym, jak podała mi mrówka. Idź, nikt ciebie nie zatrzymuje. Korniki zaśmiały się znowu, ale Jan odpowiedział dumnie. Śmiejecie się bez powodu. Ja zaryzykuję, a wy tu możecie spleśnieć. I od tego momentu zaczął wgryzać się w kierunku południowym. Pracował z zapałem i wyobrażał sobie inny, wspaniały świat. Był przeświadczony, że belka nie może stanowić całego świata. Jednak wszystkie napotkane korniki wyśmiewały się z niego. Tatuś i mamusia poszli za nim zmartwieni. Synu mój, wybuchła płaczem mamusia, czy ci się rozum pomieszał? Gryź z nami spokojnie, tak jak nauczyli cię twój ojciec i twoja matka. Drąż jak twoi bracia, którzy bardzo ciebie kochają. Kornik Jan kochał swoich, ale zbyt był pewny swej racji. Uściskał matkę, pożegnał się z ojcem oraz braćmi i zdecydowanie dalej wgryzał się w kierunku południowym. Jego wędrówka wzbudziła zdziwienie grupki korników, które jak przystało na dobre kumoszki zebrały się na pogawędkę w galerii butiku, bardzo eleganckim lokalu. Popatrzcie, powiedziała jedna, właśnie przechodzi kornik, który sądzi, że uda mu się wyjść z belki. Nie ma już w świecie zdrowego rozsądku, stwierdziła inna. A tyle pięknych rzeczy można tu zrobić, zauważyła trzecia. No, no, podsumowała czwarta, ale kornik Jan dalej szedł swoją drogą. W pewnym momencie posłyszał głos o melancholijnym zabarwieniu. Po chwili ujrzał starego kornika, który samotnie przebywał w starej galerii wypełnionej odpadkami. Dzień dobry, powiedział kornik Jan. Stary kornik obserwował go długo. Potem powiedział: Co zamyślasz zrobić? Również i ja, gdy byłem młody, myślałem o tym, by opuścić belkę i odnaleźć inny świat i inne drewno. Ale potem zabrakło mi odwagi i oto co zyskałem. Żyję sam, a inni sądzą, że jestem szalony. Dopóki nie jest za późno, posłuchaj mnie. Zacznij znów postępować jak inni, a pewnego dnia podziękujesz mi za radę. Kornik Jan nie wiedział, co ma odpowiedzieć i milczał. Ale po namyśle stwierdził: to ja mam rację.
Pozdrowiwszy uprzejmie starego kornika, dumnie poszedł swoją drogą. Drążył, drążył, ale belki są duże, a korniki małe. Czas mijał, a Jan Kornik ciągle tylko napotykał na drewno. Tysiące razy kusiło go, by zatrzymać się, zawrócić i zachowywać się tak, jak wszystkie korniki tego świata. Pewnej nocy, skulony w tunelu, który drążył, zmęczony wysiłkiem, ze łzami w oczach, powziął wielką decyzję. Dość, nie ma innego świata poza belką. Wszystko jest drewnem, jutro zawrócę. Właśnie w tym momencie cichy szmer, dobrze mu znany, przeraził go. Był to odgłos wywołany przez innego kornika drążącego z całych sił. Po chwili zobaczył go. Był spocony, zasapany, ale uśmiechał się od ucha do ucha. Wreszcie dogoniłem ciebie, powiedział przybysz. Nazywam się Piotr Kornik i pragnę pójść z tobą. Również ja mam dość tej belki. Jestem pewien, że istnieje inny świat na zewnątrz. Miło mi, odpowiedział Jan Kornik i poczuł, że do serca powraca mu odwaga. Jutro wydrążymy tunel w tamtym kierunku. Czuję, że niedaleko jest meta. W rzeczywistości brakowało jeszcze 10 centymetrów z okładem, gdyż kierunek na południe nie był najlepszy, by wyjść z belki. Ale mrówka, która podała go staremu kornikowi, nigdy nie wyznawała się dobrze w czterech stronach świata. Ale nie miało to większego znaczenia. We dwójkę wszystko było łatwiejsze. Gdy jeden z nich był zmęczony i przygnębiony, drugi go pocieszał. Trud rozkładał się na dwóch, a odwaga odtąd była podwójna. I tak pewnego wrześniowego poranka Jan Kornik i Piotr Kornik wydostali się z belki. Po raz pierwszy ujrzeli niebieskie niebo i blask słońca. Hurra! Zakrzyknęli równocześnie i uściskali się. Ile traciły te korniki, które sądziły, że cały świat znajdował się w belce. Zachwycające dźwięki przenikały czyste powietrze ich nowego świata. To chór aniołów! Wykrzyknął Jan Kornik jak w ekstazie. Ależ skąd? Zamruczała mrówka, która właśnie przechodziła tamtędy, wlokąc ciężkie ziarno zboża. To są świerszcze! Ich granie wywołuje u mnie ból głowy. Ale dla dwóch korników to kri, kri stanowiło muzykę nadzwyczajną, jakiej nigdy dotąd nie słyszeli. Jaki morał płynie z tej opowieści? A może taki, że my również idziemy przez nasze życie do życia wiecznego, do nieba, do królestwa. I też może ktoś powiedzieć, nie ma nieba, nikt go nie widział, nikt tam nie był. Ale trzeba słuchać tego, co mówi Pan Bóg w Piśmie Świętym. Trzeba słuchać świętych, którzy Opowiadali właśnie o niezwykłych doznaniach, niezwykłych przeżyciach. Trzeba słuchać apostołów, jak choćby apostoła Pawła, który miał niezwykłe widzenie nieba i mówił: ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Trzeba słuchać Kościoła, który przypomina w oparciu o Pismo Święte, że naszym celem jest niebo. Nasze życie na ziemi jest tutaj jakąś krótką wędrówką, a czeka nas wieczne szczęście w niebie. Idźmy wytrwale, nie słuchajmy tych, którzy nas zatrzymują na tej drodze, którzy mówią: nie warto być dobrym, nie warto zachowywać przykazania, nie warto chodzić do kościoła, po co to potrzebne? Nie, to wszystko jest potrzebne. To jest potrzebne, by iść szczęśliwie do celu i ten cel osiągnąć. Szczęść Boże, do usłyszenia w kolejnych Bożych opowieściach.